Cześć i witam, to ja, D7KK0, a dzisiaj gramy w Block Craft 3D. No i na początek musimy zrobić taki samouczek. To nic trudnego. I zaczynamy swoją pierwszą wioskę. I teraz taki domek. Nazywa się on Hut. Albo Hat. Nie wiem, jak to się wymawia, ale okej. Ja sobie go ustawię, tak. Zależy mi na tym, żebyście zostawili łapkę w górę oraz subskrypcję. Fajnie by było, gdybyście też zostawili dzwoneczek, żeby nie przegapić nowych odcinków ode mnie. Bo zależy mi na jak najszybszym wybiciu, bo założyłem dopiero to konto, a dokładniej wczoraj. No i chciałbym, żebym się wybił. Będziemy sobie tutaj budować. Ja lubię takie, że budynki są takiej w prostej linii. O. No okej, zaczynamy budowanie. Wejście jest tam.
Dobra. W tej... Nie, dzięki. Będę grał oczywiście też w inne gry, tylko po prostu mój pierwszy odcinek, który zrobię, to będzie właśnie z tej gry, którą właśnie widzicie. I... O, a te prezenty to co one robią? O, dostaję za nie kryształy. Aha, okej. Dobra, to wracamy do budowania. A, tutaj są ograniczone bloki. O, to szkoda, myślałem, że są nieograniczone. 5, 4, 3, 2, 1. No i mamy kolejny level. No to? A. Aha, okej. No to przy okazji zmienimy też całą nazwę. Gramy. Okej. To teraz sobie zbudujemy small house. No rzeczywiście mały. Musi być równo z tymi domami. No tamtemu dach trochę wystaje, ale dobry, nieważne. To tylko dach.
Skończyliśmy. No dobra. Budujemy kolejny budynek. To będzie wiatrak. Przesuniemy go. Nie. Do tyłu. No dobra. Przez większość odcinka nie będę nic mówić, bo w sumie nie mam nic do powiedzenia. Po prostu sobie pobuduję. I wszystko to ja sam sobie montuję. I koniec. O kurde, ile tutaj rzeczy odblokowałem. 16 nowych budynków. A, bo one są za diamenty. A, to szkoda, myślałem, że sobie je zbuduję. No ale dobra, to widziałem, że jeszcze coś odblokowałem. Nie, czekaj, to gdzie to było? A, tutaj. A, to dwa. Okej. To sobie Lager House. Nie wiem, jak to się wymawia normalnie. Ja tak wymawiam. Okej. Okej. Ten odcinek zbyt długo to nie będzie trwał, bo nie chcę was przynudzać tym, że ja tylko tutaj buduję.
Będę też inne gry wrzucał. W niektórych momentach mogą być przerwy, ale to tylko dlatego, że będą mi się kończyć bloki. No a nie chcę wydawać swoich diamentów. Więc będziecie widzieć w niektórych momentach przerwy. No dobra, już 10 minut odcinka minęło. No ale pewnie to się skróci, gdy to Przepraszam was za dźwięki w tle, ale nie mam gdzie indziej tego robić. Całkiem nieźle. I jeszcze jeden. I jest. Okej. No dobra, jeszcze jeden budynek i kończę ten odcinek. Zbudujmy sobie ten, który dostałem przed chwilą. Modern Hut. Czyli zmodernizowany hut. Czyli tamten, co pierwszego zbudowałem. Dobra. Muszę wyprostować to wejście. Okej. Poza odcinkami też będę coś budować, jakby co. Żeby moja wioska się rozwinęła.
Dobra, budujemy dalej. I koniec. Dziękuję za oglądanie mojego pierwszego odcinka z gry Block Craft 3D. Ja się już z wami żegnam. No i cześć!